Oto zadanie na dziś. Jeżeli do licznika pewnego nieskracalnego ułamka dodamy trzydzieści dwa, a mianownik pozostawimy niezmieniony, to otrzymamy liczbę dwa. Jeżeli natomiast od licznika i od mianownika tego ułamka odejmiemy sześć, to otrzymamy liczbę osiem siedemnastych. Wyznacz ten ułamek. Proponuję te poszukiwane licznik i mianownik mm, nazwać po prostu jako L i M. Mógłbym je nazwać jako X i Y, ale będzie zabawniej. No więc, co mówi pierwsze zdanie? Że jeżeli do licznika dodamy trzydzieści dwa, a mianownik zostanie bez zmian, no dobra, jeszcze raz napiszę tą dwójkę, bo jakaś brzydka, to otrzymamy liczbę dwa. Tak, licznik zwiększony o trzydzieści dwa, mianownik bez zmian. Drugie zdanie mówi, że jeżeli od licznika i od mianownika ułamka odejmiemy sześć, czyli tak naprawdę no, odejmiemy po sześć, czyli licznik zmniejszył się o sześć i mianownik też się zmniejszył o sześć, to otrzymujemy liczbę osiem siedemnastych. I właściwie pierwszą myślą, na jaką tutaj trzeba było wpaść, no to to, że chodzi o dwie niewiadome. Licznik i mianownik traktujemy jako osobne niewiadome, a nie na przykład, nie wiem, x jako cały poszukiwany ułamek. Chociaż też by się wtedy dało jakoś z tego wybrnąć. No a po drugie, za pomocą tych dwóch niewiadomych, licznika i mianownika, x a y, jeżeli ktoś by wolał w ten sposób je nazwać, e, tworzę takie dwie równości. No i właśnie, one są niczym innym jak dwoma równaniami, w którym każdy, w każdym z nich są dwie niewiadome. Więc jeżeli ja zepnę klamrą i znajdę parę L M, która spełnia każde z tych równań jednocześnie, czyli inaczej mówiąc oba naraz, no to mam to, o co pytają. Warto od razu zauważyć, że z pierwszego równania, w pierwszym równaniu warto obie strony pomnożyć przez mianownik, otrzymując L plus trzydzieści dwa równa się dwa m. A w drugim równaniu można by było wykonać tak zwane mnożenie na krzyż. Zrobię tu sobie tak trochę więcej miejsca. Mnożenie na krzyż, otrzymując siedemnaście L minus a siedemnaście razy sześć, sześćdziesiąt i czterdzieści dwa, sto dwa.
Równa się osiem m odjąć sześć razy osiem, czterdzieści osiem. Mm, dobra. To właściwie teraz mógłbym te dwa równania sobie zrobić kopiuj wklej. Kto tego nie robi na komputerze, to niestety musi przepisać. O, tak tutaj mam. Ale robię to tylko po to, żeby w drugim równaniu wprowadzić ten sam porządek, co jest w pierwszym. Bo zobaczcie, że L już jest pod L, po prawej stronie jest M i w drugim równaniu też po prawej stronie jest M. Jeżeli teraz zrobimy, żeby w obu liczba była no tak po środku, tak jak jest w pierwszym równaniu, będzie można zastosować metodę przeciwnych współczynników, czyli tą, którą się chyba stosuje ogólnie rzadziej. No bo muszą to być obydwa równania liniowe, żeby to miało sens. Dobra, minus sto dwa plus czterdzieści osiem to będzie pięćdziesiąt cztery. Tak, jeżeli zrobię redukcję tych dwóch. Dlatego, żeby nie przepisywać kolejny raz tego, co było wcześniej, napiszę to po prostu tak. pięćdziesiąt cztery. Teraz, żeby... Właściwie mógłbym zrobić metodą podstawiania i z pierwszego równania wyznaczyć L. No, mógłbym. Ale akurat zdecydowałem się już na metodę przeciwnych współczynników, no to nie będę tego odwoływał. Mnożę pierwsze równanie przez minus cztery po to, żeby mi po prawej stronie wyszło minus osiem m, które za chwilę się skasuje z tym tutaj osiem m. O, bo drugie równanie przepisuję, a ja mam ten luksus, że mogę je sobie skopiować i wkleić. No to tutaj będzie minus cztery l dodać trzydzieści dwa razy minus cztery. trzydzieści dwa razy dwa to sześćdziesiąt cztery, jeszcze razy dwa to jest sto dwadzieścia osiem, ale nie z plusem, tylko z minusem. Minus sto dwadzieścia osiem. Teraz mogę zastosować metodę przeciwnych współczynników, bo mam przeciwne współczynniki. Dlatego robię sobie tutaj kreskę, tutaj następuje sumowanie tych równań stronami i mam trzynaście L, H minus sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt dwa równa się zero.
Albo inaczej mówiąc, mógłbym napisać, że trzynaście L równa się sto osiemdziesiąt dwa. No zresztą to by był zaraz następny krok. No to ja już go napiszę teraz od razu. Dzielimy to stronami przez trzynaście. No i teraz każdy maturzysta ma kalkulator, a nie maturzyści często też. <laughs> Przez trzynaście i to jest czternaście. Czyli licznik wychodzi czternaście. Mając gotowy licznik, mogę cofnąć do któregokolwiek z wcześniejszych równań, na przykład do tego, i wstawić sobie tutaj to czternaście, czyli czternaście plus trzydzieści dwa równa się podwójny mianownik. W takim razie czterdzieści sześć równa się podwójny mianownik, więc mianownik równa się dwadzieścia trzy. Co by znaczyło, skoro licznik jest czternaście, mianownik dwadzieścia trzy, że naszą tutaj odpowiedzią jest ułamek czternaście dwudziestych trzecich. czternaście dwudziestych trzecich. Przejdźmy jeszcze na moment do treści polecenia, i żeby dokonać takiego krótkiego sprawdzenia. No nie ma obowiązku tego robić, ale akurat zamierzam to zrobić. Czy <laughs> czternaście, jeżeli licznik powiększymy o trzydzieści dwa, a mianownik zostanie bez zmian, to co my tutaj dostajemy? czterdzieści sześć dwudziestych trzecich, czyli rzeczywiście dostaniemy dwójkę. A teraz, jeżeli w ułamku czternaście dwudziestych trzecich i licznik i mianownik zmniejszymy o sześć, to dostajemy dokładnie osiem siedemnastych, tak jak mówi drugie zdanie w poleceniu. Czyli odpowiedź czternaście dwudziestych trzecich udzielona tutaj jest poprawna.